Dlaczego jedni mogą siedzieć po nocy, a inni o dwudziestej pierwszej już wtulają głowę w podusię, by o piątej udać się na poranne bieganie? Dlaczego większość populacji identyfikuje się jako chronotypowe sowy, choć to nie jest ich realny chronotyp, a styl życia? Dzisiaj pomówimy sobie o sześciu najpopularniejszych typach, chronotypach, o tym, dlaczego dobrze jest własny chronotyp poznać oraz jakie problemy mogą wyniknąć z tego, że nasz świat nie jest dostosowany do naszych naturalnych cyklów dobowych. Lecimy. Jedno, co mnie zaskoczyło przy odkrywaniu tematu chronotypów, jest fakt, że wiele problemów ze snem, a w zasadzie z siedzeniem po nocach, skorelowane jest z brakiem poczucia kontroli nad swoim czasem. Ten problem, jak i wiele innych, poruszam w moim kursie i książce Pożegnaj prokrastynację, która jest dostępna w ograniczonej czasowo promocji w linku w opisie. Pierwsza rzecz. Problem sowy, nocnego chronotypu. Zacznijmy od najważniejszego zagadnienia, jakim jest chronotyp sowy. Sowę charakteryzuje wzrost aktywności, czujności i żywotności wieczorem, a w zasadzie w nocy. Można to pokazać na takim prostym wykresie, że poziom odczuwanej energii białym rankiem jest bliski zeru, a w godzinach wieczornych jest na szczycie, czy w zasadzie nocnych. Sowy więc stereotypowo będą wygaszały się do snu znacznie później, na przykład będą odczuwały naturalnie senność dopiero około dwudziestej trzeciej czy nawet północy, w ekstremalnych przypadkach. Ważne, by na początku zaznaczyć, że chronotyp nie bierze się z kapelusza, a jest wynikiem badań nad naszymi naturalnymi rytmami dobowymi i zegarami biologicznymi. O nich pomówię nieco później, ale dla porządku jednym z głównych wskazań dotyczących chronotypu jest mierzenie naturalnej temperatury ciała w spoczynku oraz poziom hormonu melatoniny. Jeśli naturalna temperatura ciała się obniża, a melatonina pojawia się w badaniach, to znaczy, że organizm naturalnie szykuje się do odpoczynku. Na odwrót, jak temperatura rośnie, poziom melatoniny spada, podnosi się poziom hormonu kortyzol, wybudzamy się. Cykle te są regularne i specyficzne dla każdego człowieka, stąd też można wyszczególnić pewne ekstrema, bo tak, chronotyp sowy i skowronka to są pewne skrajne ekstrema całego spektrum chronotypów. W badaniach ankietowych na większych populacjach, które identyfikowały sześć różnych chronotypów, nawet dwadzieścia cztery procent osób identyfikowało siebie jako sowy w zestawieniu z trzynastoma procentami jako skowronki i sześćdziesięcioma trzema procentami jako całą resztę populacji chronotypów. Samoidentyfikacja jest ważna, ale też w pewnym sensie zwodnicza. Dlaczego mówię więc o problemie sowy? Bo kulturowo i społecznie sowy są nadreprezentowane jedynie w ankietach. Ludzie identyfikują się jako sowy, bo taki styl życia prowadzą, a nie dlatego, że mają chronotyp sowy. Styl życia a chronotyp w naszym społeczeństwie to dwie różne rzeczy, które często nie idą ze sobą w parze. Naturalny chronotyp jest determinowany biologicznie, może ulegać pewnym zmianom czy odchyleniom, ale przecież jeśli zmiana w pracy zaczyna się na godzinę szóstą, to nikt podczas rozmowy kwalifikacyjnej nie będzie sprawdzał, jaki masz chronotyp, by ci się lepiej żyło.
Są konkretnie trzy problemy z sowami, z czego trzeci jest najpoważniejszy i pewnie dotyczy no, trochę każdego z nas. Pierwszy problem – dzieci i nastolatki versus nasze społeczeństwo. Nie bez podstaw jest twierdzenie, że pewne elementy naszego systemu szkolnictwa przypominają do złudzenia system więzienniczy. Uczeń nie może wyjść, identyfikuje się, nikt inny oprócz ucznia i nauczyciela nie ma dostępu do budynku, nieposłuszeństwa są karane, praca poza obozem pracy, czyli tak zwane zadanie domowe, też musi zostać dostarczone, porządek utrzymany, a co najważniejsze w naszym temacie, zmiana w szkole zaczyna się zwyczajowo na ósmą, w niektórych szkołach nawet na siódmą. To w kontekście tego, co wiemy na temat chronotypów u nastolatków, jest ich realnym gnębieniem. Dlaczego? Badania nad chronotypami pokazują ciekawe przesunięcie z wiekiem. Zacznijmy od tego, że identyfikuje się podczas badań coś takiego, co nazywa się punktem centralnym snu, taką medianą, punktem środkowym. Po obu jego stronach powinno być porówno czasu. Nastolatki dla zdrowego snu, niezależnie już od chronotypu, powinny przesypiać około dziewięciu godzin. Obserwuje się jednak przesunięcie tego punktu centralnego wraz z wiekiem do wcześniejszej godziny. To znaczy, że jako ludzie bardzo młodzi możemy mieć ten punkt gdzieś koło godziny trzeciej albo trzeciej trzydzieści. Teraz dodajmy sobie po cztery i pół godziny po obu stronach. Wychodzi, że naturalnie powinieneś wstawać o siódmej trzydzieści czy ósmej. A co jeśli masz naturalny chronotyp sowy do tego? Wtedy ten punkt środkowy snu masz przesunięty jeszcze dalej, na przykład na czwartą, czwartą trzydzieści. Dla ciebie dzień powinien zaczynać się sporo po ósmej, bliżej dziewiątej. To znaczy, że czas pomiędzy tą pobudką na na przykład siódmą, jeśli masz blisko do szkoły, do twojej drugiej lekcji, to jest czas na najniższej możliwej energii i skupieniu. Czas totalnie zmarnowany. Z wiekiem punkt środkowy snu się przesuwa. Tak, że już jako dorosły twój punkt środkowy snu będzie wędrował bliżej drugiej w nocy, a na starość może nawet być bliżej pierwszej albo nawet północy. Niestety nikt nie zwraca w systemie szkolnym na to uwagi. Nastolatki z dowolnym chronotypem, chodząc na ósmą, zarywają minimum godzinę, jeśli nie dwie, ze swojego naturalnego cyklu dobowego, chodząc niewyspane i nabierając często poważnych długów snu, a to prowadzi do problemów psychicznych. Problem drugi. Sowy sobie szkodzą. Skoro już omawiamy szkody na zdrowiu psychicznym, to warto dwa słowa powiedzieć o zaburzeniach snu i długu snu. Poświęciłem długowi snu kilka obszernych filmów linkowanych powyżej, ale dzisiaj precyzyjnie, co się dzieje, jak jeden naturalny proces idzie w konflikcie z drugim naturalnym procesem. Zacznijmy od trójkąta dobrostanu człowieka, w którym zwyczajowo umieszcza się żywienie, aktywność fizyczną i sen. Sen jest z tego trójkąta najważniejszym tematem. Nie ma chyba zaburzenia psychicznego, które nie miałoby w swoich źródłach, ale też symptomach zaburzeń snu. Możesz zaniedbać żywienie i aktywność fizyczną i jeszcze jakoś funkcjonować, ale jeśli zaniedbasz sen, to nawet przy idealnej diecie i sporcie narażasz się na bardzo poważne problemy.
No i tutaj te dwie dziedziny idą ze sobą w konflikcie. Sowy są pewnym skrajnym ekstremum. To osoby, które potrafią wygaszać się o północy, może nawet później. Natomiast jednym ze wskazań na podejrzenie szkodliwych zaburzeń snu jest zasypianie po północy. I jest ku temu ważny powód. Nie dlatego, że tak sobie jakiś psychiatra wymyślił. Chodzi o cykl melatoninowy. Melatonina zwyczajowo jest produkowana w naszym organizmie dopiero gdy jest ciemno. Taki hormon nocy, który rozpoczyna cały szereg procesów regeneracyjnych w organizmie we wszystkich organach i mięśniach. Problem zdrowotny pojawia się, gdy mamy tej melatoniny za mało albo za krótką ekspozycję na jej działanie. Wtedy regeneracja jest niekompletna. Uważa się, co zresztą jest w wielu badaniach na temat chronotypów zaznaczone, że zasypianie po północy tak mocno zaburza cykl melatoninowy, że tworzy się nieodwracalne szkody dla organizmu. Badania wskazują, że wieczorne typy mają większe ryzyko otyłości, cukrzycy, zaburzeń psychicznych, zaburzeń trawienia. To wynika głównie z tego, że po prostu śpią znacznie krócej niż osiem zdrowych godzin. Ratują się poranną kawą i kulają się przez życie w ciągłym niedospaniu. No i problem trzeci z sowami. Brak kontroli tworzy sowy. Fakt, że tak wiele osób ankietowo identyfikuje się jako sowy, wynika głównie ze stylu życia, jaki prowadzą. Trochę na zasadzie tego podziału szkolnego na humanistów i ścisłowców. Wiele osób identyfikuje się jako humaniści nie dlatego, że są humanistami, ale dlatego, że nie lubią matematyki. A to są dwie różne rzeczy. Tutaj jednak nie lubimy po prostu tego, jak nasze życie jest zorganizowane, jak mało kontroli nad nim mamy. Pojawia się tutaj takie pojęcie jak nocna zemsta prokrastynatora. Co to oznacza? Oznacza to, że wiele osób ma niemal zerową kontrolę nad swoim życiem. Odwlekają wszystkie swoje plany i fajne rzeczy na później, na kiedyś. Do tego stopnia, że jest to bardzo frustrujące. To ten męczący codzienny kołowrotek, tak charakterystyczny dla osób po trzydziestce. A wygląda to tak. Rano idziesz do pracy, trzeba się wyszykować, często wyszykować i zawieźć dzieci. Do pracy spóźniony, w pracy odbębnić dla kogoś zadania. Powrót po pracy, po drodze jakieś zakupy dla rodziny, czasem dodatkowo coś jeszcze trzeba załatwić, na przykład odebrać pocztę i tym podobne. W domu trzeba coś ugotować i zjeść, potem pomóc dzieciom albo ogarnąć jakieś obowiązki domowe. Jeśli praca twoja jest wymagająca, to często spogląda się jeszcze na zaległości. Trzeba wieczorem jeszcze coś zjeść, dzieci położyć spać i nagle jest dwudziesta pierwsza. Nie wiesz, gdzie ten czas minął. Od szóstej trzydzieści do dwudziestej pierwszej poza paroma chwilami na toalecie nie miałeś nawet sekundy dla siebie. A nawet te mikrochwile poświęciłeś na parę głupich wpisów na Instagramie czy Facebooku. Co się wtedy dzieje? Zmęczony siadasz do robienia, w cudzysłowie, swojego. Cokolwiek to jest, może próbujesz zrobić coś ambitnego, choć już opadasz z sił. Najczęściej jednak będzie to granie, oglądanie, rozrywka do upadłego, tylko żeby choć odrobinę mieć kontrolę nad swoim dniem i swoim czasem.
I idziesz spać o północy, albo nawet później. Następnego dnia pobudka znowu o szóstej trzydzieści, dług snu daje o sobie znać. Niedospany robisz wszystko to samo z tego kołowrotka. Praca idzie gorzej, no bo jesteś niedospany. W końcu zdrowy sen to osiem godzin i od tej uśrednionej wartości nie ma ucieczki. Wszystko na lekkim niedospaniu do kolejnego wieczora. I tak codziennie, by w weekend przeżyć dosłownie reset z frustracji, nie mogąc skupić się na niczym poważnym, po prostu przewalasz weekendy, odgrywasz się na frustrującym tygodniu. Biorąc pod uwagę, że większość osób wpisuje się do uniwersalnego i elastycznego chronotypu, są oni w takim trybie życia dostosować się i przesunąć swój chronotyp w stronę sowy. Jeszcze nie jest to naturalna sowa, ale jest już blisko. Również blisko jest do zaburzeń snu, zaburzeń psychicznych, które dług snu powoduje i do problemów zdrowotnych spowodowanych chronicznym niedospaniem. Możesz sobie serio wmawiać, że to styl życia, w którym od lat w cudzysłowie dajesz radę, do czasu, gdy zdrowie kaskadowo nie zacznie się sypać, czy psychiczne, czy fizyczne. Siebie możesz oszukać, matkę możesz oszukać, w sekcji komentarzy na YouTube nakłamiesz, ale cyklu melatoninowego nie oszukasz. Tak nie można żyć, tak też nie powinno się identyfikować własnego chronotypu. Muszę też dodać, że właśnie z powodu tych frustracji wymuszonym społecznie i kulturowo toksycznym stylem życia i braku kontroli i ciągłego niedospania, takie osoby wyjątkową złością i alergią reagują na propozycję przeorganizowania swojego sposobu spania, wstawania rano. Spotkałem się z tym wielokrotnie u mnie na kanale, kiedy rekomendowałem organizację złotej godziny, czasu tylko dla siebie, właśnie we wczesnych godzinach porannych. Nikt tak zajadle i ze złością nie reaguje na propozycję organizacji czasu dla siebie o dwudziestej trzeciej czy północy. Jest powód, dla którego tak wiele osób nienawidzi aktywności rano i niekoniecznie są to chronotypy, a to, do czego wymusza nas nasza kultura pracy. Warto mieć tego świadomość. Dobra, więc druga rzecz. Problem skowronka, porannego chronotypu. Skowronki z definicji są pewną odwrotnością sowy. Ich poziom żywotności, skupienia, aktywności charakteryzuje prosty wykres, gdzie w godzinach porannych, siódma, ósma czy dziewiąta, mają szczyt energii, a około dwudziestej czy dwudziestej pierwszej kompletny dołek. Skowronki więc wygaszają się do snu bardzo wcześnie, nawet koło dwudziestej, najpóźniej o dwudziestej pierwszej. Patrząc na problemy sów, faktycznie skowronki wydają się idealnie przystosowane do tego, jak nasze społeczeństwo jest skonstruowane. Warto jednak zaznaczyć, że w zależności od badań sowy i skowronki są nadal na pewnym skrajnym ekstremum, które ciężej danej osobie zmienić i które dotyczy w zależności od badań około dziesięć procent populacji, raczej nie więcej. Badania nad chronotypami wskazują, że skowronki radzą sobie lepiej w szkole i ogólnie mają tendencję do spania zdrowiej i dłużej niż typ wieczorny czy nocny. W tym, jak nasze społeczeństwo jest skonstruowane, to skowronki wygrały loterię genetyczną. Ale nie ma tak dobrze. Gdy sowy w badaniach wykazują się większą kreatywnością i trochę depresyjnością, tak skowronki mogą mieć tendencję do impulsywności, złości, podejmowania ryzyka, nadużywania używek, zaburzeń odżywiania, na przykład poprzez pomijanie śniadań, jedzenie o nietypowych porach.
Ustalenie, czy jesteś chronotypową sową czy skowronkiem, będzie łatwiejsze niż się wydaje. Wystarczy kilka dni wolnego, czas, w którym nie jesteś uzależniony od żadnego budzika. Obserwuj swój poziom energii wczesną nocą i rano. Jeśli jest on silnie przesunięty na godziny nocne, dwudziesta trzecia, północ, a rano dopiero zabierasz się po ósmej, masz wskazanie na sowę. Jeśli idziesz spać z tak zwanymi kurami koło dwudziestej, odczuwasz potrzebę położenia się, a o dwudziestej pierwszej to już jest granica, w której głowa sama ci leci, ale za to wstajesz punkt piąta rano i masz pełno energii, to masz wskazanie na skowronka. Trzecia rzecz. Uniwersalność chronotypu. Zanim omówię cztery pozostałe chronotypy, musisz mieć świadomość, znając już dwa ekstrema, że większość ludzi wpada w tak zwaną wielką grupę uniwersalnego chronotypu, czyli takiego, który jest elastyczny. Może się przesuwać w zależności od naszego stylu życia. Większość z nas ma właśnie taki uniwersalny chronotyp. Możemy tolerować przesunięcie godzin zasypiania i wstawania o godzinę, maksimum półtorej do przodu lub do tyłu. W przeciwieństwie do ekstremalnych chronotypów, takie przesunięcie i w jedną, i w drugą stronę nie sprawia, że będziemy po przebudzeniu nieprzytomni albo że wieczorem będzie nam leciała głowa. To jest właśnie duża zaleta elastycznego chronotypu. Ma on jednak swoje ograniczenia. O nich mówiłem już wcześniej. Należy pamiętać, że niezależnie od naszego chronotypu trzeba tak wymierzać porę zasypiania, by spać uczciwe osiem godzin, a jako nastolatek nawet dziewięć. Zarywanie nocy, choć każdy z nas je doświadczył nieraz, jest jedną z głównych przyczyn problemów ze zdrowiem psychicznym i jednym z wiodących przyczyn ze zdrowiem w ogóle. Typowe godziny zasypiania dla większości populacji to między dwudziesta trzecia a dwudziesta druga, a budzenie się między szósta a siódma, a największe skupienie i produktywność mamy między dziesiątą a czternastą lub między dziesiątą a mniej więcej obiadem. Warto przy tym pamiętać, że jeśli jesteś zdrowy, nie masz zaburzeń snu, to jeśli jesteś w stanie zasnąć poniżej dwóch minut, to jest to bardzo poważny sygnał ostrzegawczy, że masz nabrany poważny dług snu i jeśli nie możesz nic poradzić na godzinę wstawania, bo jesteś uzależniony od budzika, to musisz zmienić czas, w którym zasypiasz. Nie ma na to rady. Czwarta rzecz. Typ superaktywny, energetyczny chronotyp. Superaktywny, energetyczny chronotyp można opisać na wykresie jako bardzo wysoki poziom energii po przebudzeniu i ekstremalnie wysoki poziom energii wieczorem. Jest to część uniwersalnego chronotypu, natomiast mamy tutaj pewne bardzo specyficzne cechy, które trzeba wziąć pod uwagę, w szczególności fakt, że taka osoba będzie miała problem z drzemkami i dosypianiem. Niestety ten chronotyp może mieć tendencję do płytkiego snu, wybudzania się, co pomimo wysokiej energii może prowadzić do niewyspania. Choć poziom energii jest przez cały dzień dość wysoki, mogą dopadać go spadki energii, potrzeby drzemki, które nie są możliwe. Wynika to z naturalnie wyższego poziomu kortyzolu, który oprócz wielu innych funkcji odpowiada za wybudzanie się. Poziom kortyzolu dosłownie wygasza poziom melatoniny w organizmie. Jeśli jest za wysoki, nie jesteśmy w stanie spać. Stąd zresztą przewlekły stres prowadzi do zaburzeń ze snem.
Piąta rzecz. Typ mało energetyczny. Ospały chronotyp. Wbrew nazwie nie jest to przeciwieństwo energicznego chronotypu. Na wykresie poziom energii i skupienia takiej osoby wygląda tak, że rano taka osoba ma bardzo dużo energii, ale już po obiadku potrafi paść nieprzytomna. Często dietetycy lubią zwalać ostrą senność poobiednią na to, że pojedliśmy coś ciężkiego, że się mało ruszamy i tak dalej. Nie biorą jednak pod uwagę faktu, że naturalny chronotyp może po prostu takie osoby pchać w stronę łóżka, spada nam głowa i tyle. Wykres energetyczny takiej osoby przypomina takie V. Rano bardzo wysoka energia, po południu spadek jak ze schodów, wieczorem całkiem wysoka energia. Szósta rzecz. Wieczorny chronotyp. Może nieco przypominać sowę, ale nie jest tak ekstremalny i mieści się w normalnych ramach uniwersalnego elastycznego chronotypu. Wykres energetyczny takiej osoby to trochę takie odwrócone V z poprzedniego, czyli rano bardzo mało energii, podobnie problem ze wstawaniem, nienawiść do budzików i tym podobne. W godzinach popołudniowych i wieczornych jest zwyżka energii, skupienia i witalności, by w godziny nocne już się wygaszać do średniego poziomu energii. No i siódma rzecz. Ostatni chronotyp, drzemkowy chronotyp. Poziom energii osoby z takim chronotypem jest bardzo umiarkowany przez cały dzień. Niski rano, średni po południu i wieczorem. Co ważne, taka osoba może potrzebować wielu drzemek, może też przez to znacznie później iść spać. Specyficzny typ osoby bez znacznych górek i zjazdów energetycznych. Warto znać swój chronotyp, warto też zadbać o zdrowy sen. Mając świadomość własnego chronotypu, można przeorganizować swój dzień tak, by w zgodzie ze swoim poziomem energii pracować i wypoczywać. Na tyle, ile możemy, bo niestety nasze społeczeństwo bezlitośnie robi wszystko wbrew chronotypu, organizując dzień pracy dla sów od ósmej, szkołę dla nastolatków od ósmej czy nawet siódmej oraz, co chyba najgorsze dla snu, pracę zmianową na nocki. To jest w ogóle masakra. Warto pamiętać, że sen jest najważniejszy dla twojego dobrostanu. Miłego spania, dzięki za twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć!